Obraz i Słowo prezentuje słuchowisko pod tytułem Opowieści z dreszczykiem. Dyplomatyczny kotek. Ostatni dzień listopada rzadko bywa słoneczny. Jednak trzeba być gotowym, iż niezapowiedziana wizyta robocza przedstawiciela kociej delegacji zawsze może mieć miejsce. Tuż przed południem, idąc dumnie wzdłuż szpaleru tui, pojawił się zacny gość. Pominął furtę śmietnikową, przechodząc do głównej. Wysłannik piaskolubnego gatunku sugerował tym gestem przybycie oficjalne, aczkolwiek nie wymagał otwarcia wrót prowadzących do zaprzyjaźnionego terenu. Przechodząc z gracją przez ażur krat, rozejrzał się, aby dać wyraz aprobaty niewidzialnemu komitetowi powitalnemu. Mrużąc wnikliwie oczy, omiótł spojrzeniem brukowany podjazd, przystając na chwilę, niczym królowa E2, niby to zainteresowana przemarzniętym samochodem. Jak gdyby to był żołnierz z szeregu stojącego w powitalnym układzie wykwintnej musztry. Po udawanym geście współczucia i uznania, że tak tu stoi i marznie, kocisko przystąpiło do rutynowego przeglądu technicznego. Wchodząc pod podwozie i oceniając stan przewodów hamulcowych oraz wycieków oleju, realizował kurtuazyjną wizytę, zgodnie z listą zadań. Kiedy pojazd uzyskał pełną akceptację kociego diagnosty, mógł już bez przeszkód stać dalej tam, gdzie zastał go szacowny delegat. Jeszcze tylko nieśpieszna ocena stanu oblodzenia bocznych schodków i gotowe. Wieńcząc tak udaną oficjalną wizytę, przedstawiciel ludzkiego gatunku zwany czasem nie panem, wybiegł w celu przekazania okolicznościowych suwenirów tak drogiemu wizytatorowi. Jednak skromność gościa nie pozwoliła mu na przyjęcie tego wszakże krępującego dla jego ekscelencji daru. Trudno, sardynki zjem sam.